Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Cyberpunk 2077. Dzisiaj zajmiemy się jedną z misji, która jest dosyć kontrowersyjna,
Sam kurwa jesteś łomem. Gdzie byś go wsadził, co?
ponieważ możemy tu wyłapać niezłą kasę i to za friko.
Przecież tu nie masz chat. Się
Dokładnie chodzi o misję, która jest zbugowana i obraz, który waży, znaczy jest naprawdę bardzo cenny.
Przecież stój pysk. Mwen pa pale anglais.
Idziemy tutaj.
A ty tu czego? Co fajka chcesz? Ja nie mam fajka, a ty Rick.
I taki trochę Johnny.
A gdzie rzuciłem, palenie szkodzi.
Słyszysz? Nic tu po tobie. Szerokiej drogi.
Co jest w walizce?
Co mówisz o tym śmieciu? Złom pewnie.
Mhm, puszki. Albo może butelki.
Dawaj tę walizkę.
Spokojnie, szefunio, tylko spokojnie. Jakoś się dogadamy.
Nie każ mi powtarzać.
Oddajcie mu tę walizkę. No już.
I tak jej nie otworzysz.
Kurwa, ten duży chłop ma najgorszy głos z nich wszystkich.
Nie da się.
Przekonamy się. Gdzie ją znaleźliście? Gdzie, pytam?
Te śmietniki. O, tam.
Kurwa, Josh.
To nie była nasza robota, okej? Koleś już nie żył, słowo.
Serio? Bo wyglądacie jak zabójcy do wynajęcia. Zejdźcie mi z drogi.
Dobra, bierz i wrzuć kurwa na luz, co?
Wypadł. A my bierzemy walizeczkę. Okej, 1 CBD.
Sezamie, otwórz się.
Mamy tak, pliki.
Ciekawe.
Otworzyłem, serio.
Bardzo ciekawe.
Josh, ty młocie. Musiałeś się wygadać?
A weź, daj mi święty spokój.
Aha, czyli ktoś tam został powiadomiony, tak? Towar. Stacja paliw, nie spóźnij się. Zakaz wysłania zdjęć genitaliów bez wyraźnej prośby drugiej strony. O lol! Dobra, wszystko wiemy. Jedziemy. Misja jest naprawdę banalna. W ostatnim etapie tylko trzeba się trochę napieprzać z ziomkami z Militechu i oni akurat powinni być dosyć mocni dla nas. Zaraz zobaczymy, czy będą wystarczająco mocni. Jeśli chodzi o środki transportu, to motory są chyba moimi ulubionymi. I te samochody od nomadów, którymi można popieprzać po pustyni.
Misja dosyć zacna. Obraz możemy sprzedać za 4000, a kupić go z powrotem z punktu, gdzie go sprzedaliśmy. Przynajmniej tak było do tej pory. Za 50 dolców, więc no zysk, jak widzicie, jest naprawdę mega fajny, coś jak akcje CDP-u na chwilę obecną. Myślę, że ten obraz ma to troszeczkę odwzorowywać, że wiesz, spadek na chwilę do góry i możemy zostać... Ała, ała, ała! Kurde. Myślałem, że się wydupcę, ale się nie wydupcył. Dobra, jedziemy dalej z tematem. Dobra, nie będę już kombinował, bo się w końcu naprawdę wypieprzę. Elektrownia słoneczna, pamiętam, oczywiście w elektrowni byliśmy. Narobiliśmy trochę bałaganu. Zestrzeliliśmy ten transporter. Było co robić. Wspomnienia z Panam, jak się domyślacie. Tak, wryły się w pamięć. Dobra, jedziemy dalej. 600 metrów. No i tu będziemy musieli się napieprzać gdzieś tam z właśnie żołnierzami z Gnilitechu. To co jest? Może jest tu coś ciekawego? Tam sobie tylko zerknę se, nie? No wygląda, jakby coś tutaj mogło być, ale wątpię. A no jednak nic nie ma. Ale ciekawość zaspokojona. Dobra. Zawsze chcę sobie coś tam posprawdzać, zobaczyć, czy nie ma nic ciekawego w jakimś miejscu. Udaj się w miejsce. Pokonaj przeciwników. 7 aż. Naruszenie protokołu. Restart optyki, uszkodzenie broni, ujawnienie interfejsu.
Pierwszy ma garaż.
Oho, towarzystwo.
Dokładnie, restart systemu, restart optyki uszkodzenia broni. Obczajmy, gdzie jest reszta. Nie tak jeszcze zróbmy. Zapiszmy sobie stan gry, bo oni są na koksie, z tego co pamiętam. Przynajmniej powinni być na koksie.
Kontakt, kontakt!
Albo i nie.
Raz, raz, raz! Straty! Mamy straty!
Prosto w krtań.
Jest ranny! Kurwa mać!
No i dobra. Wszyscy ogarnięci. Ej, karabin komuś pod kamień wpadł. No szkoda. Tu też. Jakiś hełm, ziomuś masz. Ten tutaj coś miał ciekawszego. To był chyba dowódca ogólnie. Tego jakoś wygięło i to nieźle go wygięło. Co za chłop.
No dobra. Chwila prawdy. Co? Co to jest do cholery?
No jak to co? Brancesi 2021. Impresja numer 18, olej na płód. Naprawdę. Perły przed wieprze.
Ale co to do cholery robiło na Księżycu?
Jak to co? Zdobiło stację orbitalną jakiegoś bogacza. Połowa Luwru wylądowała w kosmosie.
Byłeś tam kiedyś?
Oj, chłopie, masz mylne wyobrażenia o tym, ile zarabiają muzycy rockowi. Dobra, zbierajmy się stąd, zanim zrobi się tu tłoczno. A ten obraz? Myślę, że bez problemu znajdziesz kupca.
No i fajnie. Tak jak widzicie, misja zakończona. Jeszcze tylko sobie skoczymy do sklepu, zobaczymy, czy dalej funkcjonuje ten myk taki z tym sprzedawaniem i kupowaniem. Dobra, jesteśmy w sklepie. O dziwo obraz jest tutaj właśnie w tych miejscach. Niezwykle drogi obraz, długo uznawany za zaginiony. No i próbujemy go sobie sprzedać. Obraz sprzedany, ale odkupić go już możemy za 4000, czyli brawo dla Redów, już ten hak nie działa, czyli no misja z obrazem już się nie powiedzie. Możemy wykupić za 4 koła. Kiedyś to było za $50, no ja tej misji nie robiłem wcześniej, ale to też właśnie fajnie, bo z drugiej strony bez sensu byłoby robić takie misje, gdy właśnie musimy się tak, nie musimy się przykładać do tego, żeby zarabiać te pieniądze. No ja stan konta mam jaki mam, tutaj niektóre pierdoły sobie oczywiście posprzedawałem jak najbardziej. Jak się zastanawiam, czy niektórych na przykład komponentów nie posprzedawać, bo jakbym sobie chciał sprzedać na przykład te wszystkie haki, zobaczcie, za to mam 6000, to szału nie robi, ale i tak tych epickich komponentów nie używam, bo nie wytwarzam tego, chociażby na przykład tych legendarnych, o dziwo one są dosyć tanie. Także no mit niestety obalony, obrazu już nie wykupimy za lepsze pieniądze, nawet jakbyśmy chcieli. O nie, zobaczcie. Halo? No jest, za 4 możemy sprzedać. Czyli jednak działa. O kurde. Tego się nie spodziewałem. A reszta ubrań? No nie, to za tyle chyba sprzedałem z tego co pamiętam. Albo i nie nawet. No nieźle. Nieźle, czyli jednak działa nadal. Także jeżeli odcinek wam się podobał i chcecie zarobić szybko dużo pieniędzy, to pamiętajcie, że na niskim poziomie niestety tym obrazem jest taka akcja, że tych żołnierzy Militechu będziecie mieli trochę problem do pokonania tam nich, ale myślę, że sobie śmiało poradzicie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Do usłyszenia już wkrótce, pozdrawiam. Hej, hej!